Jak już pewnie widzieliście na Instagramie, nie było mnie kilka dni w Polsce, ale dzisiaj po przerwie już wracamy z filmami. Zaczniemy odcinkiem newsowym, a dokładniej od animacji Superman Red Son. Już dawno temu wspominałem wam o planach na stworzenie właśnie takiej animacji i po miesiącach ciszy otrzymaliśmy pierwsze zdjęcie, a w tym wypadku właściwie screen z nadchodzącej produkcji. Na samą premierę niestety jeszcze trochę poczekamy, bo jest zaplanowana dopiero na przyszły rok. A o czym będzie opowiadać? Bazuje ona oczywiście na komiksach DC, które opisywały przygody superbohatera w latach 1950-2000. Bohatera, który dla odmiany w tej wersji wylądował nie w Kansas, a na Ukrainie. Tam inaczej wychowany człowiek ze stali walczy w obronie socjalizmu i Stalina. Co, no, jest nieco inną historią niż znamy z większości komiksów i filmów. Mimo tego, że z chęcią zobaczyłbym tego typu filmy ukazujące alternatywne rzeczywistości, to myślę, że animacje też chętnie obejrzę. A wy? Zostajemy jeszcze przy zdjęciach, bo tym razem do sieci trafiły dwa kadry z nowej odsłony Klątwy, która nie da się ukryć jest mega popularna zarówno w Ameryce, jak i w Japonii, skąd się wywodzi. Dobrych horrorów nigdy za wiele, a ostatnio nawet strasznie mało, także czekam z niecierpliwością, co przyniesie Klątwa. Historia ma być osadzona w 2004 roku i skupi się na policjantce, która prowadzi śledztwo w pewnym domostwie. Co oczywiście, jak wszyscy dobrze wiemy, nie brzmi jakoś szalenie oryginalnie. Akcja ma być podzielona na trzy mniejsze wątki, które rozgrywają się w innych czasach i jednym z nich będzie właśnie ten z policjantką. Film ma trafić do kin 1 stycznia 2020 roku, czyli w sam raz na posylwestrowy odpoczynek. Kilka dni temu odbyła się też 71. edycja nagród Emmy, gdzie na pierwszym miejscu znalazła się Gra o Tron. Zdobyła ona aż 12 statuetek, które, można powiedzieć, są odpowiednikiem filmowych Oscarów. Jedna z nich dotyczyła najlepszego serialu dramatycznego. I jeżeli chodzi o cały serial, to mógłbym się nawet z tym zgodzić, ale jeżeli mowa tutaj o ósmym sezonie, to słowo dramatyczny znaczy chyba coś zupełnie innego. Bo fakt, ósmy sezon zasługuje na statuetkę, ale za najlepszy serial, który przerodził się w dramat. Drugą statuetkę otrzymał Peter Dinklage, co też jest raczej dość mocno dyskusyjną decyzją z racji na tekst, z którym musiał pracować. Ale są też dobre wieści, takie jak na przykład statuetka dla serialu Czarnobyl za najlepszy serial limitowany oraz scenariusz i reżyserię. Myślę, że w pełni zasłużone. Nowego Rambo jeszcze nie widziałem, ale w internecie można się spotkać z mocno mieszanymi opiniami, w których właściwie przeważają te negatywne. Mimo tego mamy kolejne doniesienia na temat kolejnego filmu Sylwestra Stallone'a. Mowa tutaj o filmie Samaritan, gdzie za reżyserię odpowie twórca Overlord, który mi osobiście się spodobał, szczególnie wizualnie. Opowie o chłopcu, który chce odkryć, co stało się z superbohaterem, który zaginął 20 lat wcześniej. Stallone ma tutaj odegrać jedną z ról i zostanie producentem całości. Na szczęście zostawiając scenariusz i reżyserię w innych rękach. A zdjęcia mają ruszyć na początku przyszłego roku.
I na koniec mam dla Was nie tyle newsa, a plotkę, którą weźcie z dużym przymrużeniem oka. O tym, że seria X-Men zostanie całkowicie zmielona i odnowiona, było już raczej wiadomo nawet przed premierą Dark Phoenix. Od tamtego czasu pojawiają się różne plotki i doniesienia na temat tej serii po reboocie Disneya. Ta dzisiejsza pochodzi z serwisu We Got This Covered i mówi o Magneto, w którego miałby się wcielić, uwaga, uwaga, Denzel Washington. Mimo tego, że podkreślam, nie jest to w żaden sposób potwierdzone, to źródła mówiące o tym potwierdziły się w przypadku Moon Knighta oraz Black Knighta, którzy dołączają do MCU. Jego konkurentem ma być ponoć Giancarlo Esposito, co wprowadza małe zamieszanie w związku z komiksowym pochodzeniem postaci samego Magneto. Ale na ten temat pogadamy nieco dłużej, jak pojawią się jakieś oficjalne informacje w tej sprawie. Po newsach odpowiem jeszcze na jedno pytanie, które pojawiło się na stronie Tip and Donations, gdzie możecie również wesprzeć kanał. Link oczywiście na dole w opisie. Jak się nastawiasz na nadchodzącego Jokera? Każdy ma duże oczekiwania. Jest jakakolwiek szansa, że film okaże się klapą? Wiadomo, że na takim poziomie wszystko jest możliwe, ale te nazwiska. Przyznam szczerze, że staram się oglądać jak najmniej materiałów związanych z premierą, ale chcąc nie chcąc nastawiam się pozytywnie na Jokera. Na czym oczywiście mogę się przejechać, no ale póki co wszystko świadczy o tym, że zobaczymy na ekranie coś, czego jeszcze nie było w superbohaterskim filmowym świecie. Mam nadzieję, że nasze oczekiwania nie będą zbyt wielkie i że film będzie chociaż zwyczajnie dobry. Bo w tym roku wbrew pozorom nie pojawiło się jakoś dużo filmów, które są nadzwyczajnie dobre i godne zapamiętania. Także jak najbardziej czekam i mam nadzieję, że uda się wybrać gdzieś na przedpremierę. I na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że zarówno przedstawione newsy, jak i odpowiedzi na wasze pytania przypadły wam do gustu. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o ocenie i komentarzu na dole oraz subskrypcji kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco. Zapraszam was też na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach.